Witam was w ósmym odcinku z gry Tomb Raider. Ostatnio tutaj doszliśmy do wejścia do grobowca, yy, którego swoją drogą szukałem przez cały odcinek praktycznie. Yy, o, nice! I widzę, że się opłacało tutaj przyjść, bo mam od razu część... Czemu tu nic nie widać? Mogę tą latarnię? O, aha, bo tu jest skała, dlatego nic nie widać, w sumie mądre. Nie wiem, czy w ogóle czy ja w dobrą stronę idę, czy przypadkiem yy, z tamtej strony. Nie wiem, z której strony przyszliśmy, o. Tak to powiem, ale chyba w dobrą stronę idziemy. Yy... Dobra, czy to jest coś... Czy to mogę podpalić? Nie mogę tego podpalić. Ja bym wszystko najchętniej podpalił. Sala przejścia. Grobowiec opcjonalny. Brzmi nawet fajnie, sala przejścia. Mam nadzieję, że szybko go przejdę. Skoro sala przejścia. Dziwnie, dziko to wygląda. Tak nie do końca jak grobowiec. Bardziej jak jakieś, nie wiem... No grobowcem bym tego nie nazwał. Jak słyszę słowo grobowiec, to mi się kojarzy z takimi... E, takimi grobowcami jak w tych... O, łuk refleksyjny. Właśnie, bo ja dostałem chyba ten nowy łuk, nie? Czy ja coś tu mogę zrobić? O, punkt umiejętności. Ten jeden punkt mogę rozdać. Um, dobra, to może najpierw ulepszę broń i zobaczę, czy mi się coś nowego wtedy odblokuje. A nie, bo to chyba... Nie, to nic nie odblokuje nowego, ale... Um, dobra, spust. Aha, to nie mogę tego i tak na razie. Eee, aha, czyli muszę to mieć, jeżeli chcę mieć coś. To jest fajne. Ale mnie nie jara szybko strzelny z łuku. Dobra, to na razie nie będę wydawał nic na to. Może potem się pojawi coś fajnego, co mnie zainteresuje. A, umiejętności miałem rozdać, miałem rozdać jeszcze. E, tak, jak wcześniej mówiłem, słowo grobowiec mi się bardziej kojarzy jednak z takimi klasycznymi Tomb Raiderami, gdzie rzeczywiście wchodziłeś do grobowca faraona i mi się grobowiec kojarzy z taką piramidą. Jak widzę grobowiec, jakieś takie, nie wiem, dzikie drewniane budowle, to mi coś yy, świta, że coś jest nie tak. I ja tutaj ostatnio coś z tego chyba chciałem, chyba to chciałem zdobyć, no bo nic innego fajniejszego nie było. Teraz mi się powinny nowe umiejętności odblokować. Mm. O! O! Teraz z tym czekanem będę mógł bić wreszcie. Ja właśnie na to czekałem cały czas, żeby czekanem bić. O, właśnie o to mi chodziło. Bo oni często tak podchodzą do mnie na blisko, a to jednak się przydaje.
O, to była kiedyś część jamy.
Myślałem, że coś inny mówi. Jak oni tak na blisko podchodzą. E, byłem w tym grobowcu kiedyś, czyli go nie pominąłem. Z tym wiatrem, pamiętam, trzeba było coś zrobić z tymi oknami, trzeba było je zamknąć jakoś. A. Nie da się to zamknąć? Aha, ten, dobra. Myślałem, że będę musiał się gdzieś naokoło przejść. E, tylko one się teraz otworzą, z tego co pamiętam.
A ja muszę w tym czasie to wtargać chyba na górę. Czy coś takiego. Jak to wtargać na górę? Aha, tu jest pokrętło, dobra. Bo chwila, bo co ja chcę zrobić? Hmm. A, ja chcę po prostu skoczyć tam na górę, dobra. No tak rozkminiałem, gdzie ja w ogóle mam się dostać, co mam tu zrobić, <laughs> bo zacząłem coś robić, a nawet nie wiem w sumie po co. Poczułem się, jakbym był w laboratorium chemicznym. W moich pięknych, kochanych studiach. Aha, bo ja... To jest za nisko teraz. Czy nie? Czy to nie jest za nisko? To jest za nisko. Kurde. To pada za każdym razem, dobra. Ja tak chcę zrobić w jakiejś mądrej kolejności. Yy, to chyba trzeba po prostu pobiec szybko tutaj, bo chyba nie da się tego inaczej zrobić. No bo mi się wydaje, że jak to po podwieje tą platformę tam do tego i ściany, to ona chyba wtedy potem na dół opada. Muszę ją znowu podciągać, więc nie mogę tego podciągnąć, póki ten wiatr wieje. Ale to jest trochę niewykonalne, żeby to zrobić inaczej. A nie, dobra. Już zdążę. No szybko. Eee, dobra, to mi w sumie nic nie dało. No chyba, że... Tak miało być? Aha. Jestem za ciężki. W sensie mnie... Jezu, tu jest konia, nie zauważyłem wcześniej tego konia. Się wystraszyłem. E, dobra, gdzie ja mam się dostać? Na pewno tam na górę? Bo tak szczerze to ja nie rozumiem trochę, jak ja mam to zrobić, bo... No jak ja to podciągam do góry, to leci tam... To potem opada. A jak yy, zamknę okna, to one się za szybko otwierają, żebym zdążył to podciągnąć na jakąś wysokość i gdzieś skoczyć. No to się w sumie robi na wysokość tego praktycznie. Ja nie wskoczę sobie nigdzie. Może czegoś nie widzę.
Muszę się tam jakoś dostać.
Tam coś jest. A, może mogę to ten... Eee, łukiem. No nie tutaj na pewno. Tutaj też nie. Tutaj też nie. Nie wiem, czy ono mi się świeci. W sensie nie wiem, co ja z tym mogę zrobić. A, może się... O Jezu, bo ja potem spiąć się pewnie mogę. Dobra, to ma sens w takim razie. Dobra, to trzeba się dostać jeszcze raz tam. Nie, może ja jednak nie byłem w tym grobowcu. Możliwe, że ja widziałem coś podobnego, bo nie jestem pewny, czy w fabule nie ma czegoś podobnego. Potem podobnej sekwencji też właśnie z takim wiatrem, że trzeba się bawić tymi oknami, zamykaniem tych okien i...
I właśnie yy, jakąś platformę. Znaczy właśnie mi się wydaje... A, wa, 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 wa. Mi się wydaje, że tam była skrzynka zamiast yy, tej platformy. O, i teraz może będę mógł to coś... Dobra.
Muszę dobrze wymierzyć łom.
Ja nie pomyślałem, że ja się będę mógł tutaj złapać z tego. <laughs> Myślałem, że mam to rozwalić czy coś i mam wyważyć tą resztę okien. Swoją drogą, czemu to tak wieje? Jesteśmy pod ziemią, <laughs> halo. Znaczy, tak mi się wydaje przynajmniej, że, że, że jesteśmy pod ziemią chyba.
Piękne.
A nie, chyba jednak nie jesteśmy.
Czy to była część większego kompleksu ruin?
Rzeczywiście ładnie tu. Fajnie by jakby nie pominął żadnej części do niczego. W sensie to czegoś. Tam nie expy tylko będą, nie? Chyba w grobowcach są zawsze chyba tylko expy. Co wzięłaś? O, punkt umiejętności wzięła, nice. I broń krótką. A fuck, czym jest broń krótka? W sensie ten czekan? To tak dziko, prawdę mówiąc. O! Dobra, żyję. Cieszę, cieszę się, że nie zbagowałem się tam przy okazji. E, trzeba zobaczyć te nowe umiejętności, czy mogę sobie coś fajnego kupić za ten nowy punkt zdobyty. E, I tak, ogólnie z tego co pamiętam, to my szliśmy chyba do jakiegoś gościa, do tego pilota, nie? Się kierowaliśmy i on tam chyba flarę sobie odpalił i mieliśmy tam dojść do tej flary. Eee, chwila, bo ja chcę te... Tak, z przetrwania? Nie, nie z przetrwania, ja chcę z tego, z... Yy, tego chcę, tak. Te dwie mi się odblokowały, tak? O, to chyba będę chciał. Mm, to też będę chciał. Dobra, to na początek to biorę. Bo ja lubię amunicji mieć dużo. Bierę to. Wreszcie będę mógł strzały znowu zbierać. Dobra, trzeba biec do tego typka, bo on tak dość długo już tam czeka. Się wykrwawi nam biedaczek w tym czasie. O, sama zapaliła latarnię. Musiałem się... Latarnię, tak? Yy, tego, pochodnie. Nie musiałem nic klikać. Mądra Lara. <laughs> Polecam taką Larę. Każdemu. Każdy powinien mieć przynajmniej jedną taką Larę. Jest to wygląda, jakby ta jaskinia miała mi zaraz się na głowę zapaść. Albo ogólnie na mnie. Mapa zaktualizowana. Z tego skrzynki mi się chyba pojawiły na mapie, nie? A nie, grobowiec. To jest... Aha, uuu, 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 relikt gdzieś tu jest, trzeba pamiętać. Właśnie, bo ogólnie tu jest ta mapa, ja nie używam kompletnie, bo ja tutaj dotarłem tą drogą jakoś. A tu dało się dotrzeć jeszcze tą drogą właśnie. Yy.
Tak? No chyba tak, no bo jakoś dotarłem, pamiętam, jakoś naokoło przez jakiś wodospad. Nie, właśnie chyba tędy tu doszedłem. A normalna droga mi prowadziła tędy. Jestem ciekaw, czy coś tu pominąłem, ale według mapy tu nic nie ma, tylko ja nie wiem, czy ja mam ten obszar odkryty, jeśli chodzi właśnie o jakieś relikty i tak dalej. Mi się wydaje, że ja tam tą drogą, co szedłem, e, coś tam odkryłem chyba fajnego po drodze.
Nie mogę tego zrobić.
Właśnie chyba tą część łuku, jeśli dobrze pamiętam, nie pamiętam już. Instynkt, o właśnie, ta flara. E, tam? O, mogę Buddę podpalić, nice. Podpalaj to. Dobra. Podobne posągi, sześć na dziesięć. Hmm, chwila, bo ja chciałbym ten relikt. On jest gdzieś... Aha. Już go minąłem. Tam jest ten relikt. To jest ten relikt? Tak, to jest ten relikt. Weź tam dostać, tam jakoś z dołu trzeba się dostać, a jak tam na dół się dostać, to nie mam pojęcia. O, tam chyba, dobra, nieważne. Z dołu. Tak, strzel y, linę z pistoletu. Zdecydowanie o to mi chodziło. A, kurde, jak byłem przy ognisku, miałem zobaczyć tą broń y, krótką. W sensie, czy to dotyczy czekanu, czy ja w ogóle tego jeszcze nie mam, bo nie mam odblokowane, czy, czy tam jest secret? Znowu. A nie no, wątpię, żeby były dwa grobowce obok siebie, albo dwa jakiekolwiek rzeczy obok siebie. Nie no, tu nic nie ma, ale ładnie wygląda, ładny widoczek, lubię takie widoczki. Czemu te liny tak się świecą? To jest przerażające. Czy to jest relikt? Bo reszta mnie w sumie aż tak nie obchodzi, ale te relikty jednak chciałbym zbierać.
To musiało należeć do amerykańskiego Marine.
Srebrna buteleczka, ładna w sumie.
Ciekawe, czy było ich na wyspie więcej, czy przysłali tylko kilku zwiadowców.
Hmm.
Hmm. Czy te znaki symbolizują straconych przyjaciół, czy zabitych wrogów?
Jak dla mnie to równie dobrze mogą symbolizować dni spędzone na wyspie.
Tak czy inaczej.
Niekoniecznie muszą za jakieś zabójstwa symbolizować. Ja nie wiem, jest Klara taka niewyżyta na zabójstwa. Yy, dobra, tam w górę mogę pójść, tylko nie wiem, czy to mnie gdzieś w sumie doprowadzi. Yy, aha, bo ja tam wcześniej mogłem zejść, nie zauważyłem tego po prostu. Dobra, no to wracamy tam, skąd przyszliśmy. I w stronę Flary. O Jezu, jak się puszczało, tak się puszczało, dobra. Gdzie jest ta lina? Tu jest ta lina. Jezu, ta lina takiego dziko tutaj jest, że aż ciężko na nią skoczyć, że aż gra w sumie nie, nie pomyślała, że będę chciał tutaj robić linę i, i się baguje tutaj. Yy, tam chyba coś jest jeszcze. No tam też coś jest. To jest chyba jego skrzynka. Przejdziemy się po nią. I stamtąd już chyba prosto będziemy mogli do... Chociaż nie, chyba nie dojdziemy. To, no, tu nie dojdziemy jeszcze. Myślałem, że to bliżej jest. Nie, to nie jest skrzynka, tylko...
Dzisiaj jestem chory.
Przeglądarka dokumentów? Excuse me? Co było napisane? Podaj dokument?
Dzisiaj jestem chory.
Przeglądarka dokumentów. Świetnie. Yy, ty wzięłaś to? Wzięłaś, dobra. Książka jeszcze przez, przez chwilę tu siedziała sobie.
Dobra. Fajnie, że... Bo tutaj chyba nie ma jednej drogi. Jezus Maria.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
No to zdecydowanie nie jest droga, którą miałem pójść. Mnie zastanawia, czy ja teraz muszę zabrać to wszystko od nowa? Czy gdzie to mnie zrespiło? Eee... Nie, to już jest otwarte, więc tam nie muszę się wracać. Eee, tam i tak muszę pójść, bo mnie tak gra prowadzi chyba. Znaczy mogę chyba tam jeszcze iść, ale w sumie... A dobra, pójdę tamtędy. To jest... Co mi się takie... Na czerwono świeci? Aha, to co to jest? To jest jakiś bug, czy co to jest? Nie, to jest chorągiewka, Jezu. Eee, czy ja tam doskoczę? O, Jezu, już myślałem, że nie doskoczysz. Na początku byłem pewny, że tam doskoczy. Potem jak leciała, to zacząłem wątpić. Potem byłem pewny, że nie doskoczy, a potem jednak doskoczyła. I takie miałem zdziwienie w oczach i podziw, że tam doskoczyła jednak. siedem na dziesięć. Tam coś jest. Co to jest? Jajka? Czemu to mi jajka pokazuje? Czemu ty chcesz strzelać liną z pistoletu? Jesteś, ja nie wiem, jakaś specjalna. A właśnie, tam na górę mogę wejść jakoś? O, chyba z tego poziomu to nie wejdę. No, stąd chyba nie da się wejść. Chyba... A, czy ta gra sobie jaja ze mnie robi? Lara kiedyś nie spadała tak sama z siebie. Zresztą pamiętam, że podeszłam do krawędzi i ona się jeszcze capła tej krawędzi. Czasami ma w ogóle do... Tam jest go skrzynka w ogóle. Lol, dobrze, że umarłam. Podniosłem go skrzynkę przynajmniej. E, gdzie ona jest? Tu jest. Dobra. Jak ja mogę się tam dostać? Aha, tam skąd sobie spadłem, no tak. Ja zastanawiam, jak tam na górę się w sumie też dostać, no bo tam na stówę da się jakoś dostać. Aha, z góry. Mogę się tam cofnąć? Aha, bo ja nawet tutaj nie mam do czego się przy... przy... ten... przywiązać chyba, nie? Czy mam? A, tu mam, no tak. Fajnie, że... Jezu. Fajnie, że te znajdźki się zapisują, nie muszę ich zbierać wszystkich od nowa jeszcze raz. Czy na przykład tego Buddy podpalać, czy coś, nie? A ja myślałem, że tutaj do tego jajka będę mógł doskoczyć. Teraz to nie wiem w sumie. Nie wiem w sumie, co to mi daje, bo... Nie wiem, czy to relikt jakiś jest, czy co, co to jest? Zbieranie jaj. Rozpoczęte wyzwania. Ukończ dla P D. Ja to nie miałem tego wyzwania w ogóle rozpoczętego chyba wcześniej. Ja nie pamiętam w ogóle, żebym jakieś jajka zbierał. Pierwszy raz chyba widzę jaja w tej grze.
O, co to? Książka? No. Ja to bym jakieś relikty sobie poznajdował. I chwila, bo ja bym tu na górę jeszcze wszedł, jeżeli się da. Da się, dobra. Tylko please nie spadnij sobie nigdzie znowu. A jeszcze fajna taka sieć porobiła z tych lin tutaj, podoba mi się to. Aha, tu nic nie ma. Nie, coś tu jest. To surowce chyba. Nie, to była amunicja? Tylko amunicja tu jest. Prawda? Ja po czym tu wchodziłem w ogóle. Eee... Dobra, no to chyba się cofamy tam, bo mi się wydaje, że stamtąd mam się dostać tam do tej flary chyba, nie? No chyba tak. Eee, chwila, bo ja... Ten znaczek mi zniknął, ja się boję, że, że jeżeli tego znaczka nie ma, ja sobie skoczę, to Lara się nie złapie tej liny. Sobie znowu gdzieś spadnę. A to by mnie chyba cofło tam do tego Buddy, tego tam wcześniejszego, nie tego co teraz podpaliłem, tylko tam na górze. Bo to kawałek jednak jest.
Ach, muszę się tam dostać.
Eee. Już tak rozkminam, bo widzę tą, że ja mogę tam linę strzelić, ale tam mnie zastanawia to zejście w dół. Po co ono jest tam? W sensie, no bo to nigdzie nie prowadzi to zejście w dół. Patrzyłem, czy jakiegoś sekretu w sumie ma, czy coś. Aha, dobra, chyba już wiem w takim razie, po co mi to zejście w dół tam jest. Bo fabuła tak chce, żeby to zejście tam było. Fabuła wymaga tego zejścia. Zejścia Lary wymaga. Ja mam coś klikać? Dobrze, że pamiętam, yy, że ręka to E. Bo zwątpiłem na chwilę, czy mam kliknąć E czy F. Jezu, jakie ty masz pocięte ramiona w ogóle. Ramiona? Dobrze mówię? Ramiona chyba, nie?
Kapitanie Jessop! O, gdzie on się podział?
Jesop? Ładna ta flara. Tylko taki dziko, że to jest zwykły ogień, a ona się pali na fioletowo. Znaczy w sumie nie wiem jak to działa, nie widziałem nigdy normalnej flary. A, aha, to właśnie gdzie on jest? Bo tu miał być przy flarze. Czemu ta flara tak słabo się robi przy jak jestem obok niej? Jak była dalej, to było ją lepiej widać. Mogę ci podpalić? Ale to mi chyba w sumie nic nie da. Ale podpala. Może kiedyś coś da, może jakiś achievement za to jest. Mm, dobra. Gdzie może być ten kapitan? A dziwne, że on poszedł gdzieś. Może go prowadzi czy coś? On miał zostać przy flarze przecież. Hmm, czyżby jakaś walka? Przełęcz. O, Budda. No podpal to. O, ćmy w ogóle tu latają. Ćmy mi się kojarzą tylko z jednym serialem. Aha, nie, nie mogę tego Buddy, Buddy podpalić chyba, nie? Bo nie ma tego czegoś do podpalania.
O, roślinka.
Hej, Laro, Roth powiedział nam o samolocie. Nie martw się, musi być inny sposób, żeby się stąd wydostać, nie?
Mam nadzieję. Widać jakieś ślady sam?
Króliki.
Zaprowadzili ją do jakiegoś starego japońskiego pałacu.
Kurde, nie mogę strzelać, bo ona ma tą
Już mi się to nie podoba.
Hej, wyluzuj.
mikrofalówkę w ręce.
Na pewno tylko sobie zwiedzał.
Kiepski z ciebie kłamca, Alex. Uważaj tam na siebie. Powodzenia.
Dobra. Yy, wyciągnij swój łuk piękny. Ja wiem, że ja mogłem to zrobić z jakiejkolwiek broni, ale... Czy one, jak wchodzą do krzaka, to znikają? Co mnie w ogóle blokuje z tyłu kamień? No kurde, króliki mi się po... znikały. Bo gadała przez tą mikrofalówkę głupią, no. O Boże, mikrofalówkę, krótkofalówkę. Suchy kanion. <gasps> Tam są króliki. Nie, są myszy. Jezu, jak to szybkie. Nie zastrzelę tego w życiu. Zastrzeliłem chyba, nie wiem, nie widzę. A na YouTubie to pewnie będzie jeszcze ciemniejsze. Dobra. Dobra, zobaczmy w takim razie ten sprzęt. Jest. W sensie, yy, a nie. To było wcześniej? Było chyba. To w takim razie chyba, żeby te ulepszenia mieć, to tej krótkiej broni. Chyba muszę najpierw zdobyć te trzy na trzy części. Ja nawet nie wiedziałem, że to można ulepszać, więc pewnie to jest gdzieś poukrywane nieźle. Jezu, jak tu ciemno, nic tu nie widzę kompletnie. Wiem, że to jakieś wejście na górę gdzieś są, ale... W sensie widziałem chyba jedno przed chwilą, ale teraz go już nie widzę. Nie chcę czegoś pominąć w tych ciemnościach. Tu mogą być fajne rzeczy poukrywane, właśnie takie części na przykład. Gdybym ja był twórcą gry, to bym tu ukrył tak chamsko jakąś część. Czy to ja coś słyszałem?
Te ruiny są sprzed okresu Kofun.
Czemu to cały czas strzela z, z pistoletu? Zastrzeliłem go? Zastrzeliłem, dobra. Skąd on wie, że ja do niego celuję? Boże, nie umiem celować, bo one raz zwalniają, raz popierdzielają jak głupie te szczury. Jeszcze jeden chyba gdzieś był tutaj. Smakuje jak kurczak. To fajnie, że szczur smakuje jak kurczak. W sumie Shrek, Shrek chyba podobnie twierdził. Ej, chwila, bo tam na górę dało się jakoś dostać, bo tam były jakieś liny, widziałem. Ja bym się tam dostał chętnie.
No, chyba że nie mogę jednak. Może to jest tak dla ozdoby tylko, albo potem się tam jakoś dostanę. Bo nie widzę na razie nic, co mogłoby mi tam umożliwić dostanie się.
Pielgrzymka.
Jaka pielgrzymka? Wystraszyłem aż. Jaka pielgrzymka? Myślałem, że ludzi gdzieś widzisz.
Królowa. Czyżby Himiko?
A, ona. Hmm. O, szczur. Ale dobra, już wam odpuszczę. Albo dobra, nie odpuszczę. Dobra, odpuszczę. Ja tylko dlatego, że nie mogę was trafić. A, to jest ten, ten. A, nie mogę cię zabić.
Kapitanie Jessop?
Hmm. Tam coś jest. Liczę z tego szczura.
Kapitanie Jessop?
Aha, tam jest ścianka wspinaczkowa. A gdzie ja mogę to wyszczelić? Chyba fabuła mi po prostu zabrania. Chyba najpierw muszę pójść do kapitana po prostu. Zgaduję, że tam potem gdzieś będę mógł wyszczelić.
O Boże!
Czemu oni rzucają? Ja jestem po tej stronie z kapitanem, czy po tej stronie bez kapitana? Bo nie wiem, w którą stronę...
Jak na dzieciaka przysporzyłaś mi sporo kłopotów, ale jesteś naiwna i
Czy ja wiem, czy Lara to taki dzieciak? Ona ma z dwadzieścia lat przynajmniej. Aha, zabić ją i umarłem sobie, tak? Świetnie. To tyle byłoby z Tomb Raidera. Krótka seria. Wyglądało jak For Honor. I klasa gladiatorów. Klasa, frakcja, nie klasa. Oni mają tendencję do przepychania ludzi przez całą mapkę. Hmm. Wygląda jak rzeźnia. Tamten gościu wygląda, jakby miał ogon zamiast nóg, taka syrena w sensie. Ej, serio, to wygląda, jakby był syreną. Ten gość tam z tyłu najbardziej. Znowu wisisz między zwłokami i czemu zostawili cię żywą? Znaczy nie, żeby mnie to martwiło, znaczy w sensie nie cieszyło, ale... Ciągnąć, chyba uwolnić się, a nie wyciągnąć. Mam coś zrobić? Czy to jest cutscenka? Nie, to cutscenka. Swoją drogą Lara ma ładny naszyjnik. Podoba mi się. O!
Co tu się dzieje?
Znowu krótkofalówka. Nie, to jest jakiś akumulator. Nie, nie wiem co to jest. Jezus Maria, co to jest? Wygląda jak boss Prince of Persia. E, dobra, jako że tu jest zapis, to ja bym najchętniej tutaj zapisał w tym momencie i kończył. Ja wiem, że znowu idealny moment na skończenie, ale jeżeli wam się podobało, to proszę was o zostawienie łapki w górę oraz, w górę <laughs> oraz subskrypcji na moim kanale. No i trzymajcie się i cześć.